Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. I tutaj postawmy kropkę. Na początku musimy pamiętać jedno, że każdy z nas może być fałszywym prorokiem. Musimy to uznać, że każdy z nas może błądzić, bo każdy z nas jest grzesznikiem. Więc po pierwsze uważaj, żebyś ty sam, żebyś ty sama nie była fałszywym prorokiem. Ale pamiętaj też o tym, że fałszywy prorok może się nawrócić i stać się prawdziwym prorokiem. Biblia o tym mówi wielokrotnie, o czyimś nawróceniu. Ktoś szedł fałszywą drogą, nawrócił się, spotkał Boga, Bóg dał mu nawrócenie, bo nawrócenie zawsze pochodzi od Boga i stał się prawdziwym prorokiem. I już szedł za Panem. Ale ktoś też szedł za Panem do jakiegoś czasu, a potem znowu wracał do swoich przemyśleń, swoich złych czynów. Także u nas jest to zmienne, bo jesteśmy zmienni. Bóg jest stały, jest niezmienny, ale my jesteśmy zmienni. I trzeba patrzeć na owoce. Więc bierzesz taki owoc, patrzysz z zewnątrz, mówisz: o, ładny, nie ma skazy, nadaje się do jedzenia, jest świeży, taki dojrzały. Jeszcze go nie jesz, jeszcze go nie jesz. Trzeba go przeciąć. Trzeba go rozedrzeć. Trzeba, znaczy, żebym dobrze został zrozumiany, zadać mu ból, ale nie my mamy zadawać ten ból, ok? Żebyśmy pamiętali o tym, że to nie my rozdzieramy czyjeś szaty, tylko ktoś sam rozdziera swoje szaty. Bóg dopuszcza w naszym życiu do cierpienia. Także fałszywi prorocy będą cierpieć. I my możemy wtedy patrzeć na to, jak oni się zachowują. Jak ktoś na przykład oczernia ich, mówi źle o nich, to dotyka każdego proroka i wtedy widzisz, czy pod tą skórą jest wilk, czy może nadal owca. Bo można zgolić owcę, nie? Jak golisz owcę, no to owce się goli, nie? Czy tam się ścina tą wełnę, to co one tam mają, nie znam się na tym, to co im tam rośnie, te włosy, czy ta sierść.
z czego wełnę się później robi, no to owca jest owcą. Nawet jeśli jest goła, to jest owcą. Ale jeśli ktoś udaje owcę, no to wtedy widać wilka. Wilka widać, bo wilk po prostu wystawi kły i będzie się złościł, gniewał i tak dalej. Z Panem Jezusem tak zrobiono. Pan Jezus był prawdziwym prorokiem, chociaż był oskarżony o to, że jest fałszywym prorokiem, więc co zrobiono? Uderzono go. Zerwano z niego szaty, a on modlił się za swoich prześladowców. Okrutnie go potraktowano, aż go zabito, a on w żadnym wypadku nie wydał złego owocu, tylko dobry owoc. Więc fałszywy prorok będzie unikał cierpienia, a jeśli już będzie mówił o cierpieniu, to sam nie za bardzo będzie chciał cierpieć. Jezus wyrzucał to faryzeuszom i uczonym w piśmie, że nakładają na ludzi wielkie ciężary, nie do uniesienia, a sami <laughs> jednym palcem nie chcą tych ciężarów tknąć. Mówią, że tam trzeba być surowym, ascetą, że asceza prowadzi do zbliżenia do Boga, ale sami nie byli ascetami. Surowo się odnosili do innych, ale sami żyli sobie w luksusach i nosili jakieś takie ładne ciuszki, miękkie ciuchy. Wcale nie byli łagodni. Jan Chrzciciel wyglądał jak wilk, bo naprawdę wyglądał jak wilk, taki dziki, przychodzi ze stepu jakiegoś dzikiego pustkowia, ma skórę na sobie, wygląda jak zwierzę, nieumyty, nieubrany dobrze, żywi się szarańczą jak zwierzęta, a był łagodny jak baranek. Oddał swoją głowę. Nie przeklinał Heroda i Herodiady. Prawda, że prawdziwy prorok, prawdziwy prorok. Także cierpienie pokaże nam, kto jest prawdziwym prorokiem, a kto jest fałszywym prorokiem. Cierpienie. To, co kto mówi o cierpieniu, czy znosi te cierpienie. Zobacz też, czy Bóg nakłada na takiego fałszywego proroka jakieś cierpienie. Może on nigdy nie cierpiał, nigdy dla Jezusa nie był prześladowany, a jeśli już był prześladowany, to nie ze względu na Jezusa, tylko ze względu na swoje głupoty, na swoje jakieś złe rzeczy, jakieś machlojki.
Temu się trzeba przyjrzeć. Wtedy będziesz wiedział, że ktoś nie udaje kogoś, kim nie jest. A przecież właśnie o to chodzi, żebyśmy nikogo nigdy nie udawali, tylko stanęli w prawdzie, przed prawdą, a prawda was wyzwoli, bo jeden jest prawdziwy, wszyscy inni udają. On jest niezmienny, my potrafimy być zmienni, potrafimy być fałszywymi przyjaciółmi, prorokami, ale potrafimy też być i prawdziwymi przyjaciółmi, prawdziwymi prorokami, ale tylko i wyłącznie dzięki Jego łasce. I to wszystko w cierpieniu będzie badane. Także patrzmy na to, kto i jak cierpi, co mówi o cierpieniu, jak naucza o cierpieniu, ile jest tego cierpienia w życiu tego człowieka, jak je znosi, może nie znosi. Na pewno nie powodujmy cierpienia komuś, bo to nie będzie dobre, bo to tego Jezus nie chce. Czyńcie wszystko innym, co sami chcielibyście, żeby inni wam czynili. Także ja nie chciałbym, żeby ktoś mnie odzierał ze skóry, żeby sprawdzić, a czy ty naprawdę jesteś prawdziwym prorokiem, czy może jesteś fałszywym. Zobaczymy, jak się zachowasz, nie? Nie chciałbym tak czynić nikomu i sam nie chciałbym, żeby mi tak uczyniono. Chociaż wiadomo, jestem zmienny. Kurczę, ja nie wiem, może ja jestem <laughs> fałszywym prorokiem, a może nie. Codziennie zadaję sobie to pytanie. Codziennie zadaję też pytanie to Panu Bogu. Panie Boże, co Ty o mnie myślisz? Czy jestem już tak lepiej, czy gorzej? Bliżej Ciebie, czy może dalej? Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.